No cześć, dzisiaj Wam chciałem pokazać lodówkę termoelektryczną, samochodową marki CountrySide. Lodówka posiada pojemność <clears throat> 29 litrów. Wymiary tej lodówki to 39 razy 30 razy 45 cm. <clears throat> Jest to lodówka zasilana prądem 230 V oraz może być zasilana w samochodzie z gniazdka od zapalniczki 12 V. <clears throat> Lodówka ta posiada klasę zużycia energii, czyli tą klasę A++ w granicach gdzieś w 66 kWh na rok. <clears throat> Pojemność to mówiłem 29 litrów. Głośność 39 dB. Jest to lodówka firmy CountrySide, to jest napisane, ale jest to rebranding firmy Mobicool, model K30. Jest wyposażona w wentylator wspomagający chłodzenie. Idealne rozwiązanie <clears throat> w wyjazdach poza miasto, dla dużej rodziny lub większej ilości osób, jakieś imprezy plenerowe. Również może być stosowana w domu, zasilana prądem 230 V. Pobór mocy w granicach 12 V, 47, tutaj podają wat. <clears throat> Natomiast przy zasilaniu prądem 230 V 66 kW.
Lodówka zawiera schowek, w którym znajduje się kabel z wtyczką 12V do gniazda zapalniczki oraz kabel do zasilania 230V. Długość kabli z wtyczką 230V wynosi 130 cm, natomiast długość kabla z wtyczką 12V wynosi 230 cm. Jest to jakość wykonania oferowana przez niemiecką firmę, doświadczoną zresztą w produkcji tego typu lodówek. Obudowa wykonana z solidnego tworzywa sztucznego i pianki poliuretanowej. Lodówka posiada wysoką wydajność chłodzenia, wyposażona w <clears throat> wentylator wpływający na wysoką wydajność urządzenia, efektywna izolacja termiczna. Posiada 4 komórki Peltiera, uszczelkę wspomagającą utrzymanie niskiej temperatury wewnątrz lodówki. Urządzenie umożliwia utrzymanie niskiej temperatury nawet bez zasilania zewnętrznego. Temperatura chłodzenia nawet do 18 stopni Celsjusza poniżej temperatury otoczenia, czyli jak mamy 20 stopni na przykład w mieszkaniu, to będziemy mieli w środku po chłodzeniu 2 stopnie. Lodówka posiada tryb eko, solidny uchwyt do przenoszenia urządzenia oraz podparcia pokrywy. Podniesiony uchwyt automatycznie uniemożliwia samoczynne otwarcie się lodówki. W pokrywie znajduje się otwór, dzięki czemu możliwe jest przechowywanie wysokiej butelki z napojami. <clears throat> Do lodóweczki można włożyć napoje w butelkach, nawet dwulitrowych, takich jak tutaj. To jest to prawda 1,5-litrowa butelka, ale można włożyć dwulitrową buteleczkę. Zobaczymy, ja ją otworzę zaraz tą lodówkę i zobaczymy, jak ona tam wygląda w środeczku. Lodóweczka koloru czerwonego.
Tak ona wygląda. Pokażę ją z bliska. Uchwyt wygląda na dość solidny. Przewody, wentylator. A z boku wygląda tak. O, tak się otwiera. I tu jest możliwość blokady. Tu mamy instrukcję. Instrukcja obsługi, język polski jest. Tu jest polski język. O. Instrukcja obsługi.
Opis techniczny. Off. Max. Ja ją później uruchomię i zobaczymy, czy ona rzeczywiście schładza o te 18 stopni poniżej temperatury otoczenia. Podłączanie do zasilania. A tutaj mamy problemy. Utylizacja. I koniec polskiego. To już jest rumuński. Dobra. Polski. A tu są dane techniczne. Moc 12 V, 47 W. No zaraz, tutaj jest napisane, że moc przy 12 V, przy 12 V 47 W, a przy 55 W na 230, znaczy na 230 V zużywa 55, znaczy ma moc 55 W. W trybie Eco przy 230 W pobiera 7,5, przy 230 V pobiera 7,5 W. Pojemność brutto 30 litrów, objętość użytkowa 29 litrów. Klasa klimatyczna, jakieś tam coś tam, coś tam, tryb max do 18 stopni poniżej temperatury otoczenia, tryb eco do 12, 10 stopni Celsjusza poniżej temperatury otoczenia. Aha, czyli w tym trybie eco słabiej jej idzie. A tu pisze klasa efektywności energetycznej A+. Emisja hałasu w powietrzu, tryb eco 35 dB i tryb max 46 dB. No, to jest instrukcja. Instrukcja obsługi.
A tutaj mamy jakieś... O, tu jest taka informacja. To jest to samo, co tam w tej instrukcji czytałem. Dobra. Teraz tak. Tutaj wiatraczek mamy. Pokażę Wam, co tutaj pisze na tej. O, tak to wygląda. Na tej etykiecie. Wiatraczek, uszczeleczka. A tutaj jest taka pojemna. Pojemność jest mniej więcej taka jak tutaj. No dość duża jest ta pojemność tej lodówki. Włożę tą butelkę. Zobaczymy, czy ona się zmieści. To jest 1,5 litra. Wchodzi spokojnie. O. Zamykamy. No, nie ma problemu. Elegancko. O!
No, także to tak wygląda. Lodóweczka. Teraz z tymi kablami. Tu się te kable wyciąga. Tu jest kabel do 230 V. Widać to? Widać. A tutaj jest, o, tu nawet jakieś bezpieczniki dołączyli, tak? A tutaj jest kabel do zapalniczki. O. Tu mamy kabel do zapalniczki. Tu jakieś bezpieczniki dołączyli. I ten kabel do zapalniczki, on ma ile? Coś ponad 2 metry. O. Dobra. Teraz będziemy podłączać i zobaczymy, jak ona funkcjonuje. Lodóweczka jest podłączona. Słychać, jak pracuje? Słychać, jak pracuje. Teraz załączymy Funkcję. Ona tu jest w tej chwili na max. Tak chodzi na max. A tak funkcja eco. A tak pracuje funkcja eco. Coś tam słychać. Ale z tej pozycji to tak prawie, że jej nie słychać. Ja ją załączę załączyłem celem sprawdzenia faktycznej temperatury schładzania czegokolwiek i zobaczymy, jest godzina 17:42 i mamy temperaturę 22 stopnie. Ja ją tak zostawię. Za godzinę sprawdzę, jaka jest temperatura. Tak mniej więcej ustawię na między eko w połowie a max. Zobaczymy, jaką ona temperaturę. A, jeszcze tu zobaczymy, jaka tu jest temperatura w środku. Tu jest też 22 stopnie. 22 stopnie tam jest też. I o 18:42 ja zobaczę, jaka tam będzie temperatura w środku. Po godzinie. Się włączę później. No, także czekamy godzinkę, aż ona się tam schłodzi troszkę w środku. Ja wiem, waga jest, mówiłem o wadze? Jakieś 5 kilo tej lodóweczki. Dobra, to ja się wyłączę i za godzinę się włączę z powrotem.
Mamy godzinę później, jest 18:42 i sprawdzamy, jaka będzie temperatura po godzinie pracy tej lodóweczki. Otoczenia temperaturę mamy 21,9, chyba 21,9, tak? Zobaczymy w lodówce, ile jest stopni. I w lodówce mamy temperaturę 14 stopni. 14 stopni po godzinie mamy. Ja jeszcze poczekam z godzinę do 19:42. Zobaczymy po 2 godzinach, jaka będzie temperatura. O 19:42 się włączę znowu. No i 2 godziny minęły. Mamy 19:42 i zobaczymy, jaka jest teraz temperatura wewnątrz lodóweczki. A temperatura w lodóweczce, zobaczymy, jaka jest teraz. 12 stopni. No, także jeśli chodzi o tą lodóweczkę, chociaż lodówką to nie można nazwać, może jakąś nazwać chłodziarką to, ale opinie ma dobre. Ja myślę, że do schłodzenia tam jakichś napojów, piwa, czy jakiejś tam Coca-Coli w połączeniu z jakimiś wkładami zmrożonymi, dwoma czy tam trzema, powinna dobrze działać. Ja jeszcze ją będę trzymał na tym Ona jeszcze będzie pracować sobie. Zwiększę na maks moc i zobaczymy, ile ona później pokaże. Za godzinę zrobię pomiar. Może tu włożę jakąś butelkę wody, jakieś piwo. Także jeśli chodzi o tą lodóweczkę, chłodziarkę, czy tam chłodziarkę, tylko chciałem zaznaczyć, że ona nie mrozi, ta chłodziarka, a schładza do temperatury 18 stopni poniżej temperatury otoczenia. Także to bym miał na tyle, jeśli chodzi o tą lodówko-chłodziarkę. To dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Jak się podobało, to daj łapkę w górę. Jak się nie podobało, daj łapkę w dół, subskrybuj kanał. I jeszcze raz pozdrawiam wszystkich. Na razie, cześć.